Naszą rolą jako rodzica jest wsparcie tej sytuacji po to, żeby dziecko rzeczywiście nauczyło się, że kiedy mama albo tato, albo jakiś opiekun mówi: słuchaj, teraz czas wychodzić, albo teraz czas zrobić coś innego niż w tej chwili robić, to żeby ono nabyło tej umiejętności współpracy i nabyło umiejętności wypełniania poleceń, dlatego że ta umiejętność będzie nam niezbędna w sytuacjach trudnych.
Dzieci to szansa, a nie zagrożenie.
Wiesz, co jest dobre dla twojego dziecka.
Sprawdzone przez nas wskazówki, które pomogą Ci w życiu codziennym. Tak jak Ty, jesteśmy mamami.
Witajcie kochani, ja nazywam się Gabrysia Sawa i bardzo miło mi jest przywitać Was na kanale Mama dla Mamy. I cieszę się, że spędzicie ze mną najbliższe kilkanaście minut po to, żeby uzyskać jak najwięcej narzędzi i sposobów na to, żeby stać się takim rodzicem, taką mamą, jaką rzeczywiście chcesz być. Bo głęboko wierzę w to, że każda z nas chce być najlepszą mamą na świecie, że każda z nas chce być skuteczna i realizować to, że my mamy względem naszych dzieci najlepsze intencje, dobre życzenia i chcemy im po prostu pomóc na to, żeby wyrosły na jak najlepszych ludzi w życiu dorosłym. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co robić wtedy, kiedy dziecko nas nie słucha. Co robić wtedy, kiedy mamy wrażenie, że my przecież z dobrych chęci, z dobrą intencją chcemy powiedzieć mu: hej, ubierz czapkę, bo na dworze jest zimno, hej, ubierz spodnie, na zjeżdżalni będzie ci wygodniej zjeżdżać, a dziecko nie chce. Co możemy zrobić wtedy, żeby nie używać tego, tej, tej, tego modelu relacji, w którym my mamy większą siłę i większą moc, bo je, i mamy władzę nad dzieckiem, a zamiast tego pozostać na poziomie współpracy tak, żebyśmy i my, i dziecko byli zadowoleni z tego, że ono wypełnia nasze polecenia i chętnie z nami współpracuje, pozostając, pozostając w strefie swojego komfortu, kiedy czuje się z tobą dalej bezpiecznie, a ty nie musisz używać siły manipulacji po to, żeby osiągnąć skutek, który chcesz osiągnąć. I dzisiaj podzielę się z wami dziewięcioma narzędziami, które wspierają naszą współpracę z dzieckiem w sytuacjach, kiedy my czujemy się nieusłyszani i mamy wrażenie, że dziecko nas po prostu nie słucha i olewa nas i nas ignoruje. Bo bardzo często musicie wiedzieć, że dzieci szczerze albo nie słyszą naszego polecenia, albo nie rozumieją, o co w nim chodzi, albo po prostu są skupione na czymś innym i trudno jest im przeskoczyć z jednej aktywności na inną, szczególnie zarzuconą z zewnątrz. Bo pamiętaj, jeżeli twoje dziecko uczy się, yy, bawi się czegoś, to ono wtedy się czegoś uczy, ono wtedy jest na tym skoncentrowane, skupione i rzeczywiście w tamtym miejscu posyła wszystkie swoje siły i w tamtym miejscu po prostu jest. I teraz, kiedy ja przychodzę z zewnątrz i mówię, hej, koniec zabawy, wychodzimy, no to ono po pierwsze nie jest mu łatwo usłyszeć, o co nam chodzi, czego my w ogóle chcemy i jest to dla niego dużym wyzwaniem. I teraz naszą rolą jako rodzica jest wsparcie tej sytuacji po to, żeby dziecko rzeczywiście nauczyło się, że kiedy mama albo tato, albo jakiś opiekun mówi, słuchaj, teraz czas wychodzić, albo teraz czas zrobić coś innego niż w tej chwili robić, to żeby ono nabyło tej umiejętności współpracy i nabyło umiejętności wypełniania poleceń, dlatego że ta umiejętność będzie nam niezbędna w sytuacjach trudnych i w sytuacjach zagrożenia. Na przykład kiedy idziesz z dzieckiem po chodniku na spacer, ono potrzebuje wiedzieć, co to znaczy zatrzymaj się, bo tam jest ulica, albo zatrzymaj się, nie biegnij tak szybko, bo zaraz znikniesz mi z oczu. To są wszystko sytuacje, w których dziecko potrzebuje mieć umiejętność współpracy z tobą i szybkiej reakcji na to, co mu mówisz. Jak to wyegzekwować? Jak się tego nauczyć? Generalnie użymy, uczymy się tego w domu, w sytuacjach niestresowych i w sytuacjach, które nie są, nie wymagają szybkiej, natychmiastowej reakcji. Pierwsze narzędzie, które będzie wspierało naszą współpracę z dzieckiem, będzie po prostu użycie żartu. Wymyśl jakąś grę. Hej, może pobawimy się w to, kto y, pierwszy założy skarpetki, albo w jaki sposób, co najpierw zakładamy? Najpierw zakładamy chyba kurtkę, a dopiero potem zakładamy koszulkę, prawda? Albo możesz wymyślać różnego rodzaju gry. Chodzi o podtrzymanie pewnego poziomu dobrego nastroju, dobrych y, po prostu śmiechów, chichów, dobrego y, tonu głosu twojego i po, po to, żeby twoje dziecko cały czas chciało się w to, z tobą bawić, zamiast żeby się zestresowało i żeby było spięte. Drugą, drugim sposobem na to będzie użycie gadających przedmiotów. Bierzesz lalkę i udajesz, że lalka wypełnia, wydaje polecenia. Albo twoja stopa może mówić, albo może mówić twój kucyk, albo może mówić, y, mogą mówić klucze do domu. Cokolwiek, za, cokolwiek masz pod ręką, po prostu użyj tego po to, żeby to było, stało się twoim atrybutem. Nie używaj jako atrybutu swojej wyższości nad dzieckiem. W, w, w tym użyciu żartu metodą też jest użyj śmiesznych słów albo intonacji. Hej, jestem małą mróweczką, muszę szybko znaleźć mój plecaczek. Gdzie on jest? Pomożesz mi szukać? Udawaj. Hej, mamy zadanie szybko przejść przez lawę, zanim będzie za późno. I cały korytarz zostanie zalany. Musimy szybko założyć buty i lecimy, hej! Możesz też odgrywać głuptaska. Hmm, słuchaj, zapomniałam, gdzie zakłada się skarpety. Pomożesz mi? To są wszystko sposoby i mikrodialogi, które staną się twoim narzędziem do tego, żeby, on, żeby dziecko rzeczywiście chciało wejść z tobą w tą sytuację wypełniania polecenia.
Drugo, drugie narzędzie. Daj wybór. Ważne, żeby obydwa y, te, żeby te rzeczy, które mo- dziecko może wybrać, zazwyczaj ograniczamy się do dwóch, były przyjemne. Nie chodzi o to, żeby zrobić groźbę z tego wyboru, tylko chodzi o to, żeby i jedna, i druga opcja, którą dziecko może wybrać, były dla niego przyjemne. Dzisiaj idziemy spać jak króliczki w podskokach, czy pełzamy jak żółwie? Nie ma, nie ma znaczenia, co wybierzesz, w zależności od tego, jaka jest sytuacja, wybierz coś, co dla dziecka będzie miało dobre skojarzenia. Trzecie narzędzie. Daj dziecku odpowiedzialność, czyli pozwól mu ym, mieć tą odpowiedzialność za to, co się dzieje. Nie tak, że ty jesteś i ty w pełni odpowiadasz, a twoje dziecko jest tylko pionkiem, które ma wykonywać twoje polecenia. Niekoniecznie. Zobacz, kiedy powiesz, hej Zosiu, czy mogłabyś sprawdzić i przypilnować, żebyśmy wyszli o odpowiedniej godzinie, żeby się nie spóźnić na lekcję? Twoje dziecko wtedy czuje się odpowiedzialne za to, żeby nie spóźnić się na lekcję. Albo słuchaj, potrzebujemy zjeść. Czy mogłabyś zdecydować, co będziemy jeść dzisiaj na śniadanie po to, żebyśmy nie wyszli z domu głodni? Czwarty sposób. Udziel informacji. Śmieci wyrzucamy do śmietnika. Kurtkę odwieszamy na wieszak. I tyle. To są krótkie, proste zdania, które dają informacje bez zabarwienia emocjonalnego, bez krzyku hej, śmieci do śmietnika! Albo wyrzuć te śmieci! Tylko uczymy w ten sposób, że śmieci powinniśmy wyrzucać do śmietnika, bo tam jest ich miejsce. Robimy to bez stresu, bez wymuszania, tylko po prostu małymi kroczkami uczymy tego, te, tą drugą stronę, co należy zrobić w danej sytuacji. Piąte narzędzie. Powiedz jednym słowem lub gestem. Nasze dzieci nie są głupie. One nas słuchają. Jak powiada, jak powtarzałaś coś już tysiąc razy, to spróbuj tysiąc pierwszy raz powiedzieć to trochę inaczej. Na przykład możesz powiedzieć, ej, kurtka! I twoje dziecko powinno już wiedzieć, że kurtkę odwiesza się na wieszak. Albo hej, zabawki! Ej, skarpety! Buty! Śniadanie! Kiedy już jesteś, kiedy już wiesz, że masz już jakąś drogę w danym temacie z dzieckiem, to to ma być tylko taki lekki sygnał, lekkie przypomnienie do tego, że z tą rzeczą robimy coś innego. Szóste narzędzie. Opisz, co, opisz, co widzisz. Fakty zawsze pochwal postępy, zanim opiszesz, co jeszcze trzeba zrobić. Trzymaj się faktów. Nie oceniaj, nie oskarżaj, nie osądzaj, dlatego że to wszystko są ym, takie sposoby de facto manipulacji, które pokazują naszą wyższość nad tym drugim człowiekiem, a to chodzi o pewien poziom współpracy. I teraz o co chodzi z tym, żeby najpierw pochwalić postępy, zanim opiszemy, co jeszcze trzeba zrobić? Zawsze zauważ, co dziecko już zrobiło. Zawsze zauważ, co dziecko, y, jaki mały mikrokrok już zrobiło. I później możesz opisać, co jeszcze trzeba zrobić. Hej, widzę, że klocki są na podłodze. Po jednym wszystkie mogą trafić do swojego pudełka. Widziałam, jak robisz to wiele razy. Wierzę, że sobie pomo- poradzisz. Kiedy będzie, jeżeli będziesz potrzebowała, potrzebował mojej pomocy, chętnie ci pomogę. I wtedy otwierasz się na ten sposób, na ten poziom relacji, w której współpracujecie, w, w której jesteście razem i w której ty masz realny wpływ i w dodatku aktywny wpływ na to, czego i jak uczy się twoje dziecko. Siódmy sposób. Opisz, co czujesz. Zawsze mów wtedy o sobie. Ja nie lubię. Ja wolałabym. Ja coś tam. Nigdy nie mów, znaczy nigdy nie mów nigdy, ale nie mów ten język ja nie lubię, ja coś tam, ja tamto, uwalnia dziecko od poczucia winy, a wie, że to po prostu dla ciebie jest ważne. I teraz, ja nie lubię, kiedy ubrania są rozrzucone po podłodze. Zdecydowanie wolę, kiedy są w koszu na brudy, bo wtedy wiem, co mogę wrzucić do prania, a ty masz czyste ubrania wtedy, kiedy ich potrzebujesz. Takie proste. Kiedy dziecko jest już starsze, możesz na przykład napisać liścik. Załóż mnie na siebie przed wyjściem na dwór. Kiedy ten liścik powiesisz, po, przypniesz do kurtki i w, w, w deszczowy dzień dziecko będzie wiedziało, hej, ta kurtka chciałaby, żeby została, żeby ją nałożyć po to, żeby dziecko było po prostu bezpieczne i żeby nie chorowało. I dziewiąty sposób działa przede wszystkim. Myślę, że to jest najważniejsza, yy, najważniejsze narzędzie, które można przepleść ze wszystkimi, które powtarzałyśmy przed chwilą. Działaj bez zawstydzania. Bez zawstydzania, bez groźby, bez mówienia zaraz wyrzucę te klocki, jakich nie, po, nie, jakich nie posprzątasz. To wszystko idzie do śmieci. Oddamy to komuś. Nigdy tego nie znajdziesz. Jesteś byle jaka. Nigdy nie potrafisz po sobie posprzątać. To są wszystko zdania, które często wychodzą z naszych ust wtedy, kiedy się denerwujemy. A zamiast tego możemy powiedzieć: hej, chowam teraz te klocki. Chowam teraz te klocki, bo robisz z nimi coś, czego nie powinnaś robić. Nie pozwalam rzucać klockami w inne dzieci, to może je boleć. Zmieńmy zabawę.
Po prostu zmieńmy zabawę. Jasno stawiasz granice i dajesz, dajesz jasny komunikat. To jest niesamowicie ważne, żeby była, żeby była jasna komunikacja. Czyli podsumowując, nie robimy z wyboru groźby. Staramy się, żeby ten wybór był przyjemny za każdym razem dla twojego dziecka. Upewnij się, że te dwie, dwa, dwie propozycje, które dałaś dziecku, są da, do zaakceptowania przez ciebie i przez dziecko. Często jest tak, że my mamy coś do zaoferowania, ale nasza propozycja jest nieakceptowalna dla dziecka. Ale ty jesteś w stanie, otwierając się na pewną wrażliwość na dziecko, rozpoznać, czy to już jest ten czas, żeby podnieść troszeczkę poprzeczkę wyżej, czy jeszcze zostajemy na tym samym poziomie. Kolejna rzecz, zawsze do, starajmy się docenić postępy. Starajmy się docenić i zauważyć to, czego dziecko już się nauczyło. Hej, zauważyłam, że już zaczęłaś odkładać klocki na miejsce. Super! Może nauczymy się tego samego z lalkami. Zauważyłam, że ubrania zawsze trafiają, starasz, że ubrania starasz się wrzucić do odpowiedniego koszyka. Bardzo mi się to podoba i uważam, że y, dzięki temu masz po prostu ubrania na następny dzień. Zawsze doceń postępy. A kiedy chcesz powiedzieć, że coś trzeba jeszcze zrobić, poprawić, spróbuj opleść to w dobrą i budującą informację zamiast strzelania z karabinu, to zrobiłaś nie tak, to jeszcze jest do zrobienia i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wyrażasz gniew albo frustrację, mów w pierwszej osobie, unikaj drugiej. Dlatego, że mm, kiedy my się denerwujemy, albo jesteśmy sfrustrowani, albo, y, albo coś takiego nieprzyjemnego się w nas y, dzieje, to nie chodzi o to, że my mamy to schować gdzieś głęboko i nie mówić o tym dziecku. Tylko chodzi o to, żebyśmy my powiedzieli, ja się teraz denerwuję, potrzebuję czasu. Potrzebuję czasu, żeby się, yy, żeby ochłonąć. Jestem teraz sfrustrowana, potrzebuję chwili, potrzebuję wziąć kilka głębokich oddechów. I w ten sposób oprócz tego, że mówisz o swoim świecie wewnętrznym, nie, obra- nie obarczasz tego y, dziecka tym, co sama przeżywasz, bo ty jesteś odpowiedzialna za to, co ty przeżywasz. I oprócz tego nas uczysz je w pewien sposób sposobów wyra- wyrażania tego świata wewnętrznego. I zanim się obejrzysz, kiedy twoje dziecko usłyszy, że ty o swoich uczuciach mówisz w ten sposób, ono będzie potrafiło również używać tego samego języka. Będzie potrafiło powiedzieć: mamo, ja się pogniewałam. Ja jestem zdenerwowana teraz. Mamo, teraz jest mi trudno.
I nagle wasza komunikacja i relacja wejdzie na całkiem inny poziom zrozumienia, współpracy, zrozumienia i takiego bycia ze sobą w relacji. Ale pamiętaj o tym, żeby raczej oszczędnie wyrażać silną złość, te silne, takie silny gniew, silne te, mm, te rzeczy, które m-, czy-, mamy tendencję do tego, żeby określać jako negatywne. Dlatego, że silne wyrażenie silnej emocji mo-, dziecko może odebrać jako atak. Zawsze pamiętaj, że to ty jesteś tą silniejszą stroną. To ty jesteś tą stroną, która ma większy poziom odpowiedzialności, większy poziom wpływu i twoje dziecko jest bezbronne wobec ciebie. Nawet jeżeli ono stara się z tobą walczyć, stawać w poprzek i po prostu nie współpracować z tobą, to zawsze pamiętaj, to ty jesteś tą silną stroną współpra-, silną stroną relacji, po prostu dlatego, że jesteś rodzicem. I teraz to, ta, ta, to, to, że ja jestem silniejsza w tej relacji, to, że ja jestem bardziej odpowiedzialna i ja sobie bez dziecka poradzę, ale bez dziecko beze mnie będzie miało dużo gorzej. Pamiętaj o tym, że to, m-, mi to pomaga, że ja chcę jakby nie używać sto procent mojego wpływu i mojej mocy po to, żeby stłamsić to dziecko, tylko chcę wejść z nim w współpracę po to, żeby być rzeczywiście dla niego pomocą. Mam nadzieję, że ten filmik był dla ciebie, yy, przydatny, że wzięłaś coś dla siebie. Koniecznie daj mi znać, zapraszam cię na mojego Instagrama, Gabry-, Gabrysia Sawa, i cieszę się, że jesteśmy tutaj, że spotykamy się co tydzień. Nie zapomnij o tym, żeby, y, zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dlatego że wtedy będziesz dostawała, dostawał pomie-, powiadomienia o treściach, które tutaj wrzucamy razem z Anną Marią i doktor Anną Saj. Bardzo Ci dziękuję za ten spędzony czas. Daj mi znać w komentarzu, co dla siebie wzięłaś i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!